Siódma kolejka A-klasy sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego. Iskra Witków Śląski podejmowała Czarnych Wałbrzych. Oto składy, w jakich wystąpiły obydwie drużyny. Goście Czarni Wałbrzych w strojach białych, gospodarze Iskra Witków Śląski stroje czerwone. Sędzią głównym tego starcia był pan Jarosław Krażewski. Faworytem tego meczu gospodarze, którzy zajmowali trzecie miejsce w tabeli, sześć meczów, pięć zwycięstw, piętnaście punktów. Czarni Wałbrzych po sześciu kolejkach na swoim koncie dziewięć oczek. Dobry początek, ale tydzień temu porażka z Zielonymi Mokrzeszów. I zobaczymy, jak Czarni zaprezentowali się w meczu z trzecim zespołem ligi. Pierwsza sytuacja w tym meczu dla Czarnych. Damian Ziątek, długa piłka do Łukasza Misiaka. Łukasz Misiak. Niewiele brakowało, a Czarni objęliby prowadzenie. Kacper Tobiasz do Radosława Łatki. Radosław Łatka. Precyzyjny strzał po długim rogu. I w dwunastej minucie meczu gospodarze obejmują prowadzenie. Iskra Czarni jeden zero. Bardzo ciekawy, wyrównany mecz w Witkowie. Tym razem sytuacja dla Czarnych. Bartosz Supik i broni Sylwester Obrzut. I od razu kontratak zespołu gospodarzy. Bartosz Ogrodnik zagrywa do Radosława Łatki. Radosław Łatka jest już w polu karnym. I wydaje się, że sytuacja jest już wyjaśniona, ale piłkę przyjmuje Bartosz Ogrodnik. Jest Jan Wiktor. I piłka dość niespodziewanie ląduje w siatce. czternasta minuta meczu, Jan Wiktor, Iskra Czarni dwa zero.
Kurwa, pierdolę, taka głupia brama.
I kolejna sytuacja dla Iskry. Radosław Łatka zagrywa do Bartosza Ogrodnika. Ponownie Radosław Łatka, nie ma gola. Jeszcze raz gospodarze, Dominik Gryka w pole karne. I piłka minimalnie obok prawego słupka.
A to już dwudziesta ósma minuta meczu. Bartosz Ogrodnik. Iskra Czarni trzy zero. Błędy w rozegraniu czarnych bezlitośnie wykorzystane przez supersnajpera gospodarzy. I zespół z Witkowa prowadzi już trzy do zera.
Po co się kiwałeś, chłopie?
I gospodarze nadal w natarciu. Krystian Ogrodnik z rzutu od bramki. Zgranie piłki głową jest Radosław Łatka. I tym razem piłka nad poprzeczką. Mimo wyniku zero trzy nie poddają się czarni. Tutaj sytuacja dla gości. Na prawym skrzydle jest Kamil Szarek. Łukasz Misiak broni Sylwester Obrzut. Jeszcze próby dobitki i nie ma gola.
No kurwa,
Starania czarnych przynoszą efekt w czterdziestej trzeciej minucie meczu. Przy piłce Łukasz Misiak. Indywidualna akcja kapitana czarnych Łukasz Misiak. Strzelenie wzdłuż bramki Kamil Szarek. I jest pierwsza bramka dla czarnych w tym meczu. Iskra Czarni trzy jeden.
Czarni!
Jeszcze przed przerwą kolejna sytuacja dla czarnych. Kamil Szarek przedziera się środkiem, Łukasz Misiak i ponownie Sylwester Obrzut.
Ruch, ruch, ruch!
A to już doliczony czas gry w ataku czarni. Ale przejmuje piłkę Iskra i kontratak zespołu gospodarzy. Długa piłka do Bartosza Ogrodnika, Bartosz Ogrodnik i świetna interwencja Arkadiusza Popławskiego. Była to ostatnia godna uwagi akcja pierwszej części spotkania, która stała na dość wysokim poziomie. Ciekawy mecz, dużo ofensywnej gry i do przerwy Iskra Czarni trzy jeden.
Mogło być trzy dwa. Ole!
Oba zespoły już gotowe do gry.
Wyrównać to! To to jest trzy jeden. Ja może być cztery trzy.
I rozpoczynamy drugą połowę meczu Iskra Witków Śląski, Czarni Wałbrzych.
Czarni! Bardzo. Ole, ole, ole. Nie damy się. Czarni. No, no kurwa, znaczy.
Sylwester Obrzut. Długi wykop na połowę czarnych. Seweryn Jasiłkowski zgrywa do Bartosza Ogrodnika. Ten mija Bartłomieja Rudnickiego. Jeszcze raz Seweryn Jasiłkowski i jest cztery jeden. pięćdziesiąta ósma minuta meczu i gospodarze prowadzą już różnicą trzech goli. I już trzy minuty później kolejna okazja dla Iskry. Bartosz Ogrodnik, dośrodkowanie, Piotr Krupa, strzał głową. Iskra Czarni pięć jeden. sześćdziesiąta pierwsza minuta meczu.
W drugiej połowie zdecydowanie lepszym zespołem była Iskra. Tutaj jeszcze jedna okazja dla gospodarzy. Seweryn Jasiurkowski, Dominik Gryka, broni Bartłomiej Rudnicki. Bartosz Ogrodnik, świetne podanie do Piotra Krupy, Piotr Krupa i tym razem nad poprzeczką kapitan Iskry. Ponownie Bartosz Ogrodnik, tym razem do Kacpra Tobiasza, Kacper Tobiasz, piłka minimalnie obok bramki. I tym razem sytuacja po drugiej stronie boiska, Damian Ziątek z rzutu rożnego, Patryk Motak głową i piłka po rykoszecie wpada do bramki. osiemdziesiąta piąta minuta meczu, Iskra Czarni pięć dwa.
Jeszcze dwa! Jeszcze dwa!
W końcówce jeszcze jeden atak Iskry, niezmordowany Bartosz Ogrodnik
On dobrze kiwa!
i Piotr Kramarczyk, nie ma gola.
Jeszcze jeden!
Więcej ciekawego się już w tym meczu nie wydarzyło i zakończył się on wygraną Iskry pięć do dwóch. W pierwszej połowie był to bardzo ciekawy i wyrównany mecz. Po zmianie stron dużo lepszy zespół gospodarzy, który zasłużenie zwyciężył i zainkasował kolejne trzy punkty. Dziękujemy obu zespołom za walkę. Iskrze gratulujemy i życzymy powodzenia w kolejnych meczach. A my następne spotkanie rozegramy w niedzielę o godzinie szesnastej na stadionie przy ulicy Dąbrowskiego z Górnikiem Nowe Miasto. Zapraszamy serdecznie, dziękujemy za uwagę, do zobaczenia i do usłyszenia.